Pytanie do nauczycieli. Jaka jest najbardziej niezwykła rzecz, którą skonfiskowaliście uczniom? Kiedy byłem nauczycielem, znaleźliśmy piętnaście tysięcy dolarów gotówki w plecaku ucznia drugiej klasy. Okazało się, że był kurierem dla jakiegoś gangu. Miał siedem lat. Jedno z moich ulubionych opowiadań. Ach, dziewczynę przeszukiwano w celu znalezienia narkotyków. Byłem świadkiem. Zastępca prezydenta, mężczyzna, wyciągał rzeczy z jej torebki. Okazało się, że był w niej wibrator. Tylko że on na początku nie zdawał sobie z tego sprawy. Trzyma go, otwiera komorę na baterię i patrzy, aż w końcu zdaje sobie sprawę, co trzyma. Szkoda, że nie miałem wtedy aparatu. Kiedy pracowałem w szkole średniej, jeden z perkusistów w grupie muzycznej został zawieszony z zajęć na dwa dni po tym, jak w jego torbie znaleziono martwą wiewiórkę. Podobno planował włożyć ją do biurka nauczyciela zespołu. Mój nauczyciel muzyki uznał całą sprawę za zabawną, ale w sumie nie obchodziło go to. Pewnego dnia odebrałem kartkę, którą przekazywały sobie dwie dziewczyny. Chciały powiedzieć dyrektorowi, że je zgwałciłem, bo nie lubiły siedzieć w sali lekcyjnej, dlatego że zabroniłem im tam gadać.
Moja matka była nauczycielką i musiała odebrać zapalniczkę uczniowi, gdy ten podpalił swój test.
Pamiętam, że było doniesienie o uczniu, który miał w plecaku pistolet. Sięgnął po niego, ale nauczyciel złamał mu rękę jednym z podręczników, zanim zdążył się do niego dostać. Moje dwie koleżanki z klasy wpadły na świetny pomysł, żeby w ósmej klasie przynieść do szkoły zapałki i spirytus. Mieli plan, aby skusić obrażającą ich dziewczynę w ustronne miejsce za szkołą, oblać ją spirytusem z drzewa i podpalić. Jedynym powodem, dla którego zostali złapani, było to, że przynieśli torby do auli i jakiś chłopak zaczął w nich grzebać w poszukiwaniu czegoś wartościowego. Nie jestem nauczycielem, ale byłem kiedyś w klasie i nauczyciel już chciał zabrać telefon jednej z uczennic, gdy usłyszał wibrację. Podszedł do niej i powiedział: dawaj go. Ona była strasznie zawstydzona, bo nie używała telefonu. Jej wibrator sam się włączył. Kilku uczniów śmiało się, ale najbardziej zawstydzony był nauczyciel i ta dziewczyna. Dwa ogromne noże myśliwskie od pierwszoklasisty. Ostrza miały sześć cali długości, a jeden nóż był otwarty. Zabrał je z wyposażenia myśliwskiego ojca i pokazywał w łazience chłopcom. Jego matka umarła, gdy miał cztery lata, a ojciec robił wszystko, by wychować i wykształcić trójkę dzieci. Byłem zastępcą dyrektora. Kiedy przeszukaliśmy torbę dziewczyny, znaleźliśmy w niej jednorazowy telefon, trzy tysiące dolarów w gotówce i czarną książkę z klientami. Miała osiemnaście lat, niewiele mogliśmy zrobić, ale cholera, to było jakieś gówno, gdy weźmiemy pod uwagę, że miała książkę z nazwiskami około dwudziestu mężczyzn i tym, co lubili. Drugim najdziwniejszym przypadkiem była historia chłopaka, który przyniósł trzy ryby, które złapał tego poranka. Chciał je po prostu zabić. W zasadzie nie łowił ich, żeby je zjeść, ale żeby po prostu je zabić. Pewnego dnia uczeń podbiegł do mnie podczas przerwy i pociągnął mnie do klasy, żeby mi coś pokazać. Zgodziłem się, a on zaprowadził mnie do biurka jednej z studentek. Na stole leżał otwarty zeszyt z moim pełnym imieniem i nazwiskiem, datą urodzenia, adresem, numerem samochodu i innymi szalonymi rzeczami.
Natychmiast zabraliśmy ją do dyrektora po jej powrocie. Zadzwoniliśmy na policję, skonfiskowali jej telefon, miała cały album o nazwie Nauczyciele i miała w nim dosłownie każdego. Byłem na czterech zdjęciach, z których część zrobiła potajemnie w klasie, reszta to były stare zdjęcia z mojej starej strony na Facebooku. Szczerze mówiąc, byłem zszokowany. Z miejsca zwanego lochami, po prostu rzędy szafek, dochodził straszny zapach, więc dyrektor i dwóch nauczycieli musiało zrobić kontrolę szafek, a wszyscy uczniowie musieli otworzyć swoje szafki, żebyśmy mogli je sprawdzić. Podchodzimy do szafki numer jeden i uczeń zaczyna się bardzo denerwować się. Prosi nas, abyśmy nie sprawdzali szafki, ale nie ma takiego szczęścia. Otworzył swoją szafkę, wszystko wyglądało dobrze. I po tym jak inny nauczyciel sprawdził ją, wyciągnął torbę, zajrzał do środka i prawie wymiotował. Szesnastoletni uczeń miał torbę pełną zużytych prezerwatywów. Powiedział nam, że trzymał je jako dowód aktywnego życia seksualnego dla innych ludzi. Nie jestem nauczycielem, ale byłem na zajęciach sztuki, kiedy nauczyciel powiedział dziewczynie, żeby wyrzuciła kartkę, którą podawała dookoła. Kartka była bardzo kolorowym listem miłości od chłopaka tej dziewczyny, szczegółowo opisującym, jak chciałby ją wyruchać w dupę i wiele szczegółów dotyczących związywania jej. Najdziwniejsze było to, że ta dziewczyna nie miała żadnych przyjaciół w tej klasie. Po prostu przekazała notatkę popularnym uczniom, jakby była z niej dumna. Ta dziewczyna była ładna, więc nasz nauczyciel nawet nie zareagował na to. Kota. Jeden z moich uczniów przyniósł do szkoły swojego kota, zamknąwszy go w torbie gimnastycznej. Było mi go szkoda. Pracowałem jako instruktor perkusji, coś jak asystent dyrektora zespołu, ale tylko dla perkusistów, przez kilka lat. Był jeden student, rodzaj drugorzędnego przyjaciela, który miał krąg przyjaciół, ale był na krawędzi tego kręgu. Trochę samotny, cichy, wrażliwy, bardzo miły, trochę klaun, inteligentny i wnikliwy, ale był bez celu i entuzjazmu. Pod koniec sezonu muzycznego nadszedł czas, aby zwrócić partytury, które zostały rozdane, i wtedy odkryłem odręczny list samobójczy, który został pozostawiony w partyturze. To było około sześć lat temu i on jest w porządku, ale to był największy problem, z którym miałem do czynienia w edukacji. Nauczycielka przedszkola. W pudełku na lunch chłopca znalazłam igłę. Okazało się, że była to igła do heroiny, którą przypadkowo włożyli tam jego rodzice. Chłopiec mieszka teraz z dziadkami. Po utracie opieki ich matka przyszła do mnie i zaczęła krzyczeć na mnie za zrujnowanie jej życia i kradzież jej dziecka. Spokojnie wezwałam ochronę szkoły i została odeskortowana z kampusu. Chłopiec jest teraz w drugiej klasie i dziadkowie są szaleni od niego. Teraz jest w bardzo kochających rękach. Nie nauczyciel. Z szkolnego biurka koleżanki z klasy spadło zdjęcie klasowe. Było to, gdy byłam w ósmej klasie, czyli w dwa tysiące trzecim roku. Na odwrocie było napisane: ludzie, których chcę zabić. Wszyscy popularni uczniowie byli oznaczeni kółkiem i z jakiegoś powodu ja też. Byłam oszołomiona, że pomyślała, że jestem popularna. I po raz pierwszy poczułam się całkiem fajnie, bo byłam włączona do grona tych uczniów.
W sumie to był dobry dzień, a zdjęcie oddaliśmy nauczycielce. Nic z nim nie zrobili. Nie jestem nauczycielem, ale jak byłem w piątej klasie, to nasza nauczycielka, potykając się o plecak jednego ucznia, powiedziała: co ty tam nosisz, cegły? A on rzeczywiście miał tam cegły. Moja pokręcona mama pomyślała, że fajnie byłoby dać mi na obiad kokos i nóż. Za nóż też miałem kłopoty. Druga klasa, byłem po prostu głodny. Pomyślała, że fajnie byłoby to wziąć do szkoły. Pamiętam, że kiedy byłem w szkole średniej, tata jednego ósmoklasisty był tatuażystą. Jakimś cudem ten dzieciak zdążył przynieść do szkoły sprzęt do tatuażu swojego ojca i został on skonfiskowany, kiedy próbował zrobić tatuaż innemu dzieciakowi, podczas gdy jego koledzy go trzymali. Oczywiście był to brutalny tatuaż, ale nauczyciel szedł niedaleko, usłyszał krzyki i położył temu kres. Pewnego dnia zdarzyło mi się przynieść do szkoły moją torbę turystyczną. Był to pierwszy dzień po tygodniowym kempingu i moja torba turystyczna była bardzo podobna do mojej torby szkolnej. Miałem tam dwa noże, nóż kieszonkowy, trochę rozpałki, małe pułapki, pudełko amunicji. Po wejściu do klasy z samego rana stwierdziłem, że najlepiej nie otwierać torby, a nawet nie zdejmować z ramion, aż do powrotu do domu. Na moich zajęciach z angielskiego była dziewczyna, która zawsze rysowała w swoim zeszycie dziewczyny z anime z dużymi biustami. Sprawdzam swoje wypracowania, otwieram jej zeszyt i cyk, wyskakuje na mnie waifu. Pewnego dnia zauważyłem, że celowo zasłaniała przede mną swój zeszyt, gdy przechodziłem przez klasę. Pomyślałem, że znowu rysuję coś brudnego i postanowiłem to po prostu zignorować. Zajmę się nią pod koniec zajęć. Zadzwonił dzwonek, a ja zawołałem ją do siebie i zamierzałem porozmawiać z nią o tym, jakie to wszystko było niestosowne i że widziałem wszystko, co narysowała. Poza tym jednym razem, to nie był rysunek, to był list samobójczy napisany dla grupy kolegów na Instagramie, którzy widocznie byli jej jednymi przyjaciółmi, nigdy nawet ich nie widziała. I tak odbyliśmy długą rozmowę o tym, jak bardzo jest ważne i że nie byłoby sprawiedliwe zabierać siebie tym, którzy się o nią martwią. Podpowiedziałem, że chłopak z klasy jest w niej wyraźnie zakochany i że ludzie uważali ją za fajną, bo zawsze ubierała się gotycko i zachowywała skromnie. Wysłałem ją do psychologa. W końcu zaczęła randkować z chłopakiem, który się w niej zakochał i z powodzeniem zaliczyła mój przedmiot. Nie widziałem jej od lat, ale mam nadzieję, że ma się dobrze. Pewnego dnia w naszej szkole średniej dzieci przyniosły do szkoły żółnia. Inna nauczycielka usłyszała, że dzieci rozmawiają o tym na korytarzu, ostrzegła mnie i jak się okazało, w szafce w torbie gimnastycznej znaleźliśmy czerwonolicego żółnia słodkowodnego. Zabrałem żółnia do swojego gabinetu, a on pod koniec dnia zabrał go do domu. W liceum ta dziewczyna przyniosła igłę do szkoły i chodziła po korytarzu, szturchając ludzi. Oczywiście skonfiskowali ją. Sprawdzili, czy ta dziewczyna nie używa jej do wstrzyknięcia sobie lub komuś innemu.
Musieli obejść wszystkich, by upewnić się, że nikt nie jest chory. W liceum jakiś gość napisał cały plan, jak zamierza mnie zabić i przykleił go do mojej szafki w trakcie procesu. Rzeczywiście próbował zrealizować swój plan, ale byłem praktycznie o jedną trzecią metra wyższy i go ogarnąłem. Następnie zgłosiłem go dyrektorowi, który wezwał policję. Chłopak został natychmiast wyrzucony ze szkoły. Mój uczeń, ale niczego nie skonfiskowałem. Pod koniec zeszłego roku, w tygodniu egzaminów końcowych, kiedy lekcje się skończyły i zostały tylko testy i oceny, rozmawiałem z jednym z nauczycieli sztuki. Zaczęliśmy rozmawiać o wspólnym uczniu, którego będę nazywał Ryanem. Bardzo spokojny, inteligentny dzieciak. Na moich lekcjach zachowywał się trochę dziwnie, zawsze chodził po klasie i prawie nigdy nie siedział na swoim miejscu. Wolał stać przy stołach laboratoryjnych w tylnych rzędach. Czasem z nim o tym gadałem, czasem pozwalałem mu wykonać pracę tam. Nauczycielka sztuki Ryana zapytała mnie, czy kiedykolwiek zauważyłem coś dziwnego w jego pracach. Powiedziałem, że nie, a ona wyjaśniła mi, że inni nauczyciele zauważyli szkice swastyki i inne niepokojące rzeczy. Ryan najwyraźniej nie chciał oddać swojego sketchbooka, ale nauczycielce sztuki udało się go wyrwać i przejrzeć. Oprócz symboli nazistowskich rysował obrazki zamordowanych chłopców, pistolety, bomby i tak dalej. Wezwano go rodziców, odbyły się zebrania i tak dalej. Nigdy nie pomyślałbym, że Ryan będzie myślał o takich rzeczach. Ciekawe jest to, że wydawało się, że mnie lubi. Czasami zostawał ze mną po zajęciach, żeby pogadać przez kilka minut. Nie ukrywałem tego, że jestem gejem i inni wiedzieli, że jestem Żydem. Nie wiem więc, co on się do mnie czuł. Widzowie, piszcie w komentarzach swoje historie o tym, jakie rzeczy zostały skonfiskowane w szkole.